Niczym współczesny rycerz z młotkiem i wkrętarką w ręku wchodzę dziś na salony z projektem, w którym połączę stół z ideą barku. W końcu po co mieć dwa osobne meble, skoro można mieć jeden łączący obie funkcje? Ja to czuję, ja to zrobię, ja to pokażę. Właśnie teraz. Zacząłem klasycznie, czyli od docięcia potrzebnych elementów. Na pierwszy ogień poleciała górna część stołu. Do boków przykręciłem po dwie kantówki, jedną wyżej, a jedną niżej. Teraz uwaga, na te kantówki położyłem dwa blaty, a różnica w ich wysokości to cztery milimetry. To jest bardzo ważne. Ale dlaczego tak, a nie inaczej, to przekonacie się później. Zaufajcie mi, czy ta twarz może kłamać? Złapałem za klej do drewna, którym skleiłem ze sobą boki. Następnie dokręciłem blaty przy pomocy wkrętów. Dobra, teraz mogłem się zabrać za dolną część stołu. Cztery docięte elementy, uwaga, tutaj teraz powinny pojawić się wymiary, skleiłem ze sobą i pozostawiłem do wyschnięcia. Do środka włożyłem dwa blaty, które zamocowałem przy pomocy wkrętów od zewnątrz. Ale spokojnie, nie obawiajcie się i nie hejtujcie, one zaraz znikną. Będzie majsterkowa magia. Następnie zamocowałem deski, pełniące rolę dekoracyjną, które jednocześnie zakryją wkręty trzymające blat. No dobra, za dużo magii tutaj nie było, ale efekt osiągnięty. W tym momencie miałem gotową górną i dolną część stołu i zabrałem się za ich połączenie. Do zabawy zaprosiłem cztery prowadnice meblowe. W miarę szybko poszło i w ruch poszła lakierobejca, tańcując na stole niczym pudzian w tańcu z gwiazdami. A teraz, na górze róże, na dole tuje. Mocuję lustra, bo tego mi brakuje. I tutaj właśnie była potrzebna różnica wysokości między blatami. Kto się domyślił, temu niech manna z nieba spadnie. Jednak wiadomo, że projekt jeszcze nie był skończony, więc środek wyłożyłem materiałem oraz zamocowałem oświetlenie reagujące na ruch. Także kiedy zaczniemy otwierać stół, światło włączy się na dwadzieścia pięć sekund. Tak, liczyłem, więc info sprawdzone. To, co umieścicie w środku, to już wasza sprawa. Nie wnikam, nie oceniam. Możecie tam nawet trzymać słoiki z ogórkami. W sumie to nie taki głupi pomysł. Tak czy inaczej projekt gotowy i powiem wam, że jeśli taki stół z barkiem chcielibyście w innym stylu, to żaden problem. Przykładowo w Castoramie macie ogromny wybór oklein, dzięki którym zmienicie wygląd nie tylko stołu. A jeśli projekt wam się spodobał, to koniecznie zobaczcie inną moją solówkę, gdzie pokazywałem regał, który można rozłożyć i złożyć jednym palcem. I na koniec jeszcze jedno, bo totalnie zapomniałem. Jeżeli w domu macie dzieci, to warto do takiego stołu dodać jakieś zabezpieczenie na kluczyk. Dobra, widzimy się w kolejnych projektach.